Think about me one more time before you go. Someday you'll know. Someday you'll know. You already know what I'm going.
Siema moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Przyjechaliśmy na mały shopping do Home Bargains, no a potem do Lidla.
Ej, Fairy czy Ariela?
Ariela. Ekstra. I tu są jeszcze jakieś rzeczy z Halloween.
You've told me more than once to show you my intention. My brain gets blocked at times, but now somehow I'll give you my attention. You've got to know that I, I ain't a person who understands all the clockwork of our romance. You make me feel so alive, always there in my mind. But I just don't know, I just don't know if I'll dance with the lights on, if you're gonna be moving on.
Hejka moi drodzy, e, tutaj macie Lilusie, tutaj macie mnie. My się zbieramy, jedziemy właśnie do lasu, na górę. Mm, w fajnym miejscu pochodzić, zobaczycie zresztą. E, na spacer niedzielny. Wróciliśmy z zakupów, no niestety musieliśmy je zrobić w niedzielę. E, przysuń się, żeby cię było trochę widać. I teraz się wybieramy na spacer. Rozpakowaliśmy też wszystkie zakupy i możemy ruszyć. Mega to drzewo. I ten korzeń, bo ono się przewróciło, no.
Mało tego, to ja bym wyrzeźbił trzy takie miejsca siedzące z takimi, jak w kinach są miejscami na kubki.
No.
I to by było takie mega wygodne.
A. Ej, piękne, no.
Albo jeszcze jakieś takie skórzane, skórzane poduchy wstawić do tego i zrobić taki mega, wiesz, taką sofę mega.
A to było takie łączenie, no.
You don't like.
Lubisz to miejsce, czy nie lubisz?
You like or you don't like.
I like it.
I love it.
<laughs> Bardzo ładnie tutaj jest. Chodzimy sobie, spacerujemy. E, idziemy na widok. Zobaczycie później, pokażemy Wam fajny widok. E, powiem Wam, że grzybów nie widać, chociaż w Anglii grzybów zbierać raczej nie wolno. W niektórych określonych miejscach tylko. Ale nie ma za bardzo tutaj, słuchajcie, nawet.
Mama,
Widziałam tylko muchomorki ze dwa. O.
nie grzyby.
Czasami pachnie grzybami. Też jest niezły. Kurczę, jak to by wyrzeźbił jakieś cudne rzeczy, co?
Mamo, a widziałaś to pieszo?
Think about me one more time before you go. Someday you'll know. Someday,
Się boimy podejść, więc tatę wysyłamy pierwszego.
Nie.
Nie? To idź z tatą.
Mhm. Nie.
Matysia powiedziała, że ona już wraca. Zobaczcie, bo się boi krowy. No tego jeszcze nie grali.
Mama, zrób mi zdjęcie krówek.
Tak? Poczekaj, bo mam mega zbliżenie teraz na te krowy.
Tata mógł przyjść, nic.
Tata w ogóle zero reakcji. Poszedł sobie do nich.
Ale zjadła tą trawę, co jej dałem dać.
Zobacz, tata karmi krowę. Matysia się jednak tam z tyłu chyba odważyła do nas wrócić.
Mama.
Artuś, ale liśćmi trawą krowy się karmi. Widać, że niedoświadczone.
Tata,
Musieliśmy zadzwonić po Matysię, żeby wróciła, bo słuchajcie, nie chciała, ona się boi krów. Także możecie jej napisać w komentarzu, żeby się nie bała. A tu Artur karmi, zobaczcie. Jak padnę ze śmiechu, jak cię jakiś byczek pogoni. Artur mówi.
Nagrywaj ją, nagrywaj.
<laughs> Tata Artur mówi, żeby Matysia nie zaatakowała tych krów, bo one się jej boją. Zobaczcie, jakie kółko robi. No mamy dzisiaj z niej tutaj ubaw.
O, w twoją stronę się.
Nie bój się, one tylko atakują czasami.
Nie bój się, one ci nic nie zrobią. Ta mi prawie z ręki zjadła.
Mówi, że się nie boi, słyszeliście?
Są młode krówki, to nie są stare.
A zobaczcie, jak okrążyła, zobaczcie.
Są tak.
Matysiu, taka krówka ci nie, nie zje.
Ty w ogóle.
wiedziałam, że, że nie pozwolisz mi sama pójść.
someday you'll know. Someday you'll know. You already know what I'm going to say. I've been feeling this way for far too long.
Kiedy się przeprowadzasz?
No już dzisiaj. Ej, zobaczcie, i będę miała spojrzenie na gwiazdy, jak wytnę trochę tam. <laughs> Super ta altanka. No fajnie to, co?
No, no i to, a taką jakby zbudował u nas?
Piękna jest w ogóle, no.
Tata powinien zbudować taką.
Tata by dał radę, bo tata
No nie?
No, cztery lata to się zrobisz taką.
Co ty, roki by była.
Tata, jak może zrobić sam półkę w parę godzin, wygrał.
Nie zaglądaj tam od
Zaczynamy grę. Co będziemy grali? Matysia, jak się nazywa ta gra?
Państwo miasta?
Tak. Państwa miasta. Ja na razie tylko napisałam państwo miasto. <laughs> Czekamy na tatę i zaczynamy.
A bajki jakieś, nie wiem.
O, możemy dać seriale, bajki i filmy.
Filmy, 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 filmy,
No ale tam możemy dać i bajki i seriale, żeby było łatwiej trochę, nie?
filmy.
No. Ale to na trzecim nie jest nigdy film, tylko roślina, na czwartym zwierzę.
No są.
No zmień, nie, no zmień.
Teraz, no. Nie wystraszył się w ogóle.
Nasz kot się nie boi, nie da się go wystraszyć. Rabuś, przestraszyłeś się czy nic?
You'll know someday.
Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, witam Was w nowym dniu. Słuchajcie, mam tutaj kanapeczki z masła orzechowego bez mąki. Super jest to pieczywo. Inne takie, od razu mówię, ale fajne, mięciutkie. Do tego pomidorek, majonez i jeden suszony pomidor. I jak to zjem, to jeszcze robię sobie kawę z jakimś tłuszczykiem. I tak zaczynamy nowy dzień. Za chwilę Wam powiem, co u nas słychać. Zobaczcie mojego lorda, zobaczcie, co on robi. Siedzi sobie, relaksuje się. Mamy godzinę już dziesiątą prawie. Zobaczcie, jak fajnie wygląda. Ciekawe, czy wróci do domu, czy zmarzł, czy nie. Wracasz, rabusiu, zimno jest. Och, jak zimno, panciu. Ale zmarzłem. Powiedz fajnie na dworku, ale zmarzłem. Och, jesteś, niuniu. Och, jaki zimny kocur. Hej, moi drodzy. Witam się z Wami dzisiaj taka niewyględna. Witam się z Wami w kuchni. Zaczynam gotować pomidorówkę. Szpinak odmrażam i będę robiła, słuchajcie, takie keto naleśniki z farszem po prostu z fety i ze szpinaku dla mnie. Rodzinka zje zupę, a myślę, że to będzie nawet dobrze wskazane, bo wyobraźcie sobie, że wczoraj Lilunia się wieczorem źle poczuła i no wiecie, zwymiotowała po prostu, niedobrze się czuła, w nocy średnio, nad ranem słabo. Matysia też, że jej niedobrze i że za chwilę zwymiotuje od rana i obydwie dziewczyny słabo, słabo. Więc podjęłam decyzję, u Lili to akurat nie było wątpliwości, ponieważ jak wymiotuje, to powinna mieć kwarantannę.
Więc na pewno dzisiaj zostaję w domu. Matysia też została, ponieważ na żołądku jej coś siedzi, niedobrze się czuje. Nie mam pojęcia, czy dziewczyny coś zjadły, czy po prostu to jest wirus, ale jak była u nas rodzinka tydzień temu, to w tygodniu y, dzieciaki były chore i miały też jakieś takie problemy trochę, że im było, że brzuchy ich bolały. Artur miał przed weekendem poprzednim i ja też miałam ze trzy dni takie, wiecie, właśnie jakby bóle brzucha, tak ciężko na żołądku, ale ja myślałam, że to może moja adaptacja, że jeszcze nie jestem w ketozie i tak dalej. No, ale wychodzi na to, że dziewczyny zostały dzisiaj w domu, stąd ja się, jak widzicie, nie ogarnęłam za bardzo, dosłownie mam krem C C i tyle, słuchajcie. Umyję może głowę, ale ten kolor, który ostatnio przyciemniałam, chciałam go jeszcze podtrzymać dzisiaj, żeby on się troszeczkę dłużej, słuchajcie, utrwalił, a nie tak, żeby zaraz mi po dwóch myciach już się zmył. I ja zaczynam kroić teraz, bo został mi, słuchajcie, taki kawałek bakłażana, więc kroję go tutaj yy, do tego mojego szpinaku, yy, bo stwierdziłam, że trzeba to zużyć, żeby się nie zepsuło, a tutaj dziewczynkom właśnie się gotuje ta zupa, także ja sobie tutaj walczę trochę w kuchni.
If just for a minute I'd fall asleep and not dream about you. I hate to admit it, I'm out of ideas, I don't know what to do. Most of the times I think I'll make it through, but all that it takes is one image of you and it shivers. Nobody knows the way it shivers. Nobody knows.
Kto tutaj leży na szafeczce? Kto taki zmęczony jest? Rabuś, ale nie robimy tak. Miłość teraz jest, niuniu. Miłość. No, przygryzaj, ale leciutko, panciunie, wiesz? No tak, buziaczki, tak.
Just for a minute, I'd fall asleep and not dream about you. I hate to admit it, I'm out of ideas, I don't know what to do. Most of the times I think I'll make it through, but
trzydzieści pięć i pięć? Ja się czuję taka osłabiona i zaopiekuj się mną, weź mnie na rączki. Lila, nie masz temperatury, ale jesteś taka ciepława trochę. No dobra, super, że nie masz. A jesteś głodna? Coś byś zjadła? Może bułeczkę z samym masełkiem? Tak? No dobra.
What to do. Most of the times I think I'll make it through, but all that it takes is one image of you and it shivers. Nobody knows the way it shivers.
Mega się cieszę, bo Lileczka się trochę lepiej czuje, więc od razu, słuchajcie, ja czuję się lepiej, a Matysia drzemie. Także odpoczywa, widocznie tego potrzebuje. Do mojego farszu, czyli do mojego szpinaku i bakłażana, dorzuciłam teraz ser gorgonzolę, jak również, słuchajcie, fetę. I to wszystko teraz doprawić trzeba pieprzem, solą, czosnkiem, ziołami jakimiś i tak będzie wyglądał mój farsz do moich naleśników. Już Wam pokazuję, jak to mniej więcej wygląda. Tutaj gorgonzolę dodałam, to się wszystko musi fajnie wymieszać. I fetę. Można dodać jeszcze na przykład suszone pomidory, jak lubicie, ale ja sobie zostawię suszone pomidory do czegoś, słuchajcie, innego. Wyszła pancia z tobą na dworek? Tak, wyszłam. Wyszłam zrobić obchód po kwiatkach, zobaczyć, co tu słychać. Jak widzicie, moi drodzy, wyszłam troszeczkę na słoneczko, chociaż troszkę. Popatrzyłam, co tu w moich kwiatkach i powiem Wam, że mają się super. Ale hit tego sezonu to jest słonecznik październikowy, który Lila wsadziła w sierpniu na początku. Już Wam pokazuję, ale dzisiaj słoneczko. Tadam, tadam, to jest największy słonecznik tego roku. I zobaczcie, zakwitł, jestem w szoku. I tutaj drugi mamy pąk. Także jest nieźle, nieźle. Słoneczniki dwa Liluni mają się super. I może do grudnia będzie coś z nich. <laughs> Tak wygląda mój naleśnik, słuchajcie, robiony tylko z jajka, pieprz i sól. No, nie wygląda zupełnie jak naleśnik, ale fajnie, że mogę w niego zaraz zawinąć swój farsz. Zupa pomidorowa już gotowa, a tam obok gotuje się makaron.
If just for a minute I'd fall asleep and not dream about you.
Ok, już Wam mówię, moi drodzy, co ja tutaj podziałałam. Więc tak, tutaj są moje trzy naleśniki keto. E, tu wyciągnęłam sery, zaraz będę tarła. I zrobiłam całe naczynie żaroodporne, żaroodporne naleśników normalnych, już wiecie, z mąką i tak dalej, dla Artura, z tym samym farszem co ja, tylko po prostu dałam więcej pieprzu, on lubi ostrzejsze. Za chwilę zetrę tutaj na to tą ser żółty I to będzie zapieczone. Normalnie polałabym pasatą, yy, posypała serem żółtym i dopiero zapiekła, ale ponieważ my dzisiaj mamy pomidorówkę, no to wydaje mi się, że bez sensu jest dodawać i tam pomidory, i tu pomidory, bez przesady. I mam tu też takie gołe dwa naleśniczki e, dla dziewczynek. Gdyby chciały tak bez niczego sobie coś, wiecie, przegryźć, e, a nie na przykład bułkę z masłem, to po prostu naleśnik bez niczego. E, na prawie zerowym tłuszczu robione. No, także ja tutaj ścieram ser. Już dziewczynkom podgrzewam tutaj zupę. E, już mają makaronik włożony i za chwilę wołam je.
Do. Most of the times I think I'll make it through, but all that it takes is one image of you and it shivers. Nobody knows the way it shivers.
Jak tam dziewczynki?
Nobody.
Podstawkę Matysia jeszcze. Poczekaj, dam ci.
Mogę na tym malutkiej?
Już ci daję. O, proszę. No, jak tam, Liluniu? Ciepła zupka.
Mhm.
Smakuje?
Mhm.
Mamy piękną w ogóle dzisiaj pogodę, dziewczyny, wiecie? Świeci słoneczko, fajnie. Ja też część zmieliłam pomidorów do tej zupy z marchewką, żeby ona była taka gęściejsza.
Mm.
Nie miałam śmietany, więc zaprawiłam taką śmietanką trzydzieści sześć do deserów, ale powinno być ok, bo dosyć kwaśne było i tak koncentrat jeszcze. No, jak się czujecie?
Mm.
Lepiej? No to już po tej zupie to już będzie całkowicie super. A Matysia jak? W skali od jeden do dziesięciu?
Dziesięć, wygląda jak dziesięć.
No ale czuję się jak siedem. Przyszła moja paczka, słuchajcie, z Shein, nie mogłam się doczekać. Yy, jestem mega ciekawa, co jest w środku, jest duża i jest tyle fajnych rzeczy, przynajmniej na stronie były fajne, zobaczymy jak w rzeczywistości. Niedługo będzie haul. I tak wyglądają moje naleśniki, naleśniki, no naleśniki. Dodałam sobie sosu do Doritosów trochę i zabieram się za jedzenie. Ale pachnie.
Think about me one more time before you go. So.
Luniu, mam do Ciebie parę pytań z Q and A. Która z Was lepiej się uczy według Ciebie? Ty czy Matylda?
Ja.
Tak myślisz? Czemu?
No myślę, że Maci jest mądrzejsza niż ja, bo jest starsza, ale myślę, że jak ona była w moim wieku, ona była nie taka mądra jak ja.
Aha, no dobrze. Pamiętaj, żeby mówić troszkę głośniej, bo nie będzie słychać. Czy chciałabyś nagrywać vlogmasy? I mam tutaj na myśli, że nie tylko, że ja, mama nagrywa, tylko czy ty też chcesz nagrywać więcej?
Na swoim kanale.
Na swoim kanale nie dałabyś rady.
Jak będę miała trzynaście lat.
A no to tak, ale ja mówię teraz, w tym roku, czy chciałabyś nagrywać vlogmasy?
Mhm.
Lila, w jakim wieku uważasz, że mogłabyś robić już sobie makijaż? W jakim byś chciała na przykład? Czy ci się w ogóle nie śpieszy do tego, czy śpieszy bardziej?
Cztery, trzynaście, czternaście.
U, już?
Mama, nie rób mi takie twarzy, bo jakby nie, nie masz internetu albo nic.
Nie mam internetu w ogóle. Że co, że dziewczyny już się...
Nie widzisz, że trzynaście, jak y, dziewczyny, które mają trzynaście, czternaście lat już robią makijaż cały?
Ale czy to jest dobre? Ale to jest dobre? No ale pomyśl sobie, ty masz taką naturalną urodę, a, ale masz na myśli taki mocny make-up, czy taki delikatniutki na początek?
Piękna, mówisz? Jakby ona miała trzynaście lat, no to delikatny. Nie jakby całą twarz, tylko eyeliner jakiś czy coś.
A później?
I
Ile lat na taki pełny makijaż?
piętnaście, szesnaście.
U, to powiem Ci, że bardzo wcześnie. E, tak mi się wydaje. Ja, ja tego aż tak wcześnie nie widzę. Zobaczymy, jak to będzie.
Ale ja widzę, pytasz mnie, nie ciebie.
No tak, ale ja od razu chciałam Ci przedstawić moją opinię, która jest tutaj <laughs> bardzo ważna.
Ale pytasz o moją opinię, nie o twoją.
No tak. Powiedz mi, jak zareagowałaś na śmierć królowej Elżbiety drugiej?
Miała dużo lat, była dobra.
Mhm. A w szkole była reakcja ludzi?
Tak.
Czy dziewczynki oglądały Stranger Things? Jak tak, to co sądzą?
Oglądałam Stranger Things, było fajne. Bardzo fajne, myślę. Czekam na jeszcze jeden sezon. Było super.
A było straszne czy nie?
Najpierw się bałam troszkę. Myślę, że jak ja zaczęłam, jakby się bałam, bo jakby pierwszy, bo jakby ja się nie boję krwi i takie rzeczy, ale ja się boję jakby jak są światła albo ta muzyka i coś się dzieje bardzo szybko. Ale ja nie boję się jak jakby jest krew i takie rzeczy. Tylko boję się jak jakby jest ta muzyka albo coś się szybko dzieje, albo, albo jak jesteś sama.
Aha, jak narasta. Roz... No wiem.
I wtedy, i wtedy coś się dzieje, ale ja się nie boję jakby jak nóż do tego albo coś takiego, bo wygląda fake.
A wiesz, że mnie takie... Ojej.
Bardzo fake.
Aha. No bo to jest fake.
No właśnie.
Rozmawialiśmy już wiele razy o tym właśnie, żeby się nie bać, bo to jest fake.
Najpierw się bałam, a wtedy na końcu już nie.
Ale ja też się boję, tak jak ty mówisz, w takich y, y, thrillerach, jak oglądam na przykład psychologicznych, to narastanie właśnie, taka cisza, jak ktoś wchodzi do domu, jest ciemno, gdzieś tam idzie po schodach, ktoś go nie widzi.
Ale... O!
Czy wierzysz w Boga?
Tak.
Czy często się modlisz?
Modlę się często, ale jak jakby coś robię albo jestem busy, no to nie.
Mhm. A kiedy najczęściej się modlisz?
Na końcu dnia.
Codziennie, czy tak co drugi?
To drugi.
Mhm. Pamiętam, że kiedyś codziennie się właśnie modliłaś, nie? Wieczorami.
Mhm.
Jak ci idzie w szkole?
Dobrze.
Uwielbiam moją English teacher.
O, super.
Bardzo miła, śmieszna.
O, pytanie jest takie niezłe, które w sumie się wiąże z tym, co ostatnio robiłaś. Kim chciałabyś być w przyszłości?
Ja chcę być lawyer. Chcę być um, designer. Chcę być architecture.
Coś w tym stylu.
Też chcę być um, historian. I um, jakiś criminology.
Liluniu, a którą rzecz z tego wybierasz? Bo nie wiem, czy zdążysz te wszystkie.
Mama, mam dziesięć lat. Jakby jeszcze dziesięć lat mam. Poczekaj.
Zdecydujesz się wtedy, tak? Czyli to są twoje koncepcje, tak? Rozumiem.
Mm, ale może się zmieni.
Czy masz chłopaka?
O Boże, kto to nawet pyta? No nie, mam dziesięć lat, no błagam cię.
A uważasz, że takie pytanie jest na miejscu?
Nie, nie pytaj mnie to.
<laughs> Dobrze. Ale Matylda i Lila są śliczne. Powiedz yy, im to. Mówię ci.
<gasps>
Miłe, to się mówi dziękuję.
Bardzo miłe, dziękuję bardzo.
Jakie jest twoje ulubione śniadanie? Ostatnie pytanie.
Ulubione moje śniadanie jest... Mam parę, które mogę wybrać.
Jedno ulubione, jak sama nazwa wskazuje.
Jedno.
No.
Awokado toast. Ale musi mieć cebulkę. No, awokado miałam <laughs> powiedzieć, ale na pewno mam mieć awokado. Mam mieć boczek, jako może kiełbaska, może jakiś ogórek albo coś takiego.
Czyli na wypasie taki tost z awokado i jajkiem, tak?
Na pewno. Mm, mm. Ale nie dawaj masła. Jak dasz masło, no to nie jesteśmy przyjaciółmi.
Aha. A, na tosta nie dajesz masła, bo smażysz na maśle, tak? I jeszcze boczek jest tłusty.
No.
No dobra. Dzięki za odpowiedzi.
Hey, oh no.
I nie będziesz się malowała w wieku trzynastu lat, ani nawet czternastu. No, ewentualnie coś w wieku czternastu minimalnego.
Tell me one more time before you go. Someday you'll know.